Dzień dobry Państwu. Dzisiaj nie robimy długich wstępów, ponieważ w Komsomolskiej Prawdzie jest streszczenie wywiadu bezpośrednio z Czarnym Panem, tym, którego imienia się nie wymawia, choć my sobie wymówimy, Władimira Władimirowicza Putina. To nie jest bezpośrednio wywiad, tylko jego omówienie, streszczenie i bardzo dobrze. Ten człowiek lubi dużo mówić. My sobie tutaj streścimy to, co oni streścili, wybierzemy najważniejsze rzeczy. Mamy tutaj taki cytat. Widzimy teraz próby przeniesienia odpowiedzialności za problemy światowego rynku żywności na Rosję. Muszę powiedzieć, że jest to próba, jak mówią nasi ludzie, przeniesienia tych problemów z chorej głowy na zdrową. Problemy według Władimira Putina nie mają nic wspólnego z dzisiejszą sytuacją, to znaczy z brakiem możliwości eksportu zboża przez Ukrainę, tylko z już starszymi problemami pandemicznymi. I jest to wyjątkowy rodzaj kłamstwa, ponieważ jest to przemyślany, wyrachowany typ kłamstwa, w którym ten człowiek jednocześnie mówi prawdę i jednocześnie wprowadza w błąd, ponieważ to jest dość oczywiste, że rynek szeroko pojęty, w tym także żywnościowy, mocno się w wyniku pandemii skomplikował. Pojawiło się wiele problemów globalnych z łańcuchami dostaw, w tym tymi związanymi z produkcją żywności, dystrybucją żywności oczywiście. No niemniej jednak w takiej sytuacji rozpętywanie wojny pomiędzy dwoma dużymi eksporterami żywności jest dodatkowym pogłębieniem tych problemów i oczywiście, że te problemy istniały wcześniej. Problemy zresztą mają to do siebie, że zazwyczaj po prostu istnieją, więc te także istniały już wcześniej, natomiast on je pogłębił, jego decyzje te problemy żywnościowe globalne pogłębiły, więc teraz udawanie, że Rosja i ta wojna nie ma z nimi nic wspólnego, jest dość przykrą manipulacją. On tutaj oczywiście wskazał także na inne problemy ważne dla rosyjskiego czytelnika. Widzicie Państwo, jakie problemy rosyjski prezydent uznał za istotne, żeby o nich się wypowiedzieć. Inflacja w USA związana z dodrukiem pieniędzy. On stwierdził, że tam uruchomili drukarki, żeby wesprzeć ludzi w czasie pandemii, że myśleli, że to się rozłoży po światowej gospodarce, a jednak ich bezpośrednio to uderzyło. Wskazał także na ekologizm w Europie jako problem. No faktycznie, faktycznie po co dbać o środowisko, jakieś głupoty wymyślają, kiedyś tego nie było i też się żyło, prawda?
Natomiast później wraca do tematu tej żywności i stwierdza, że ukraińska pszenica to i tu wylicza, jaka to jest część światowej produkcji pszenicy, jaką częścią produkcja pszenicy i w ogóle ta pszenica, jaką jest częścią ogółu dostępnej żywności w skali świata. Wychodzi mu na to, że to jest 0,5%, że to w ogóle nie jest zauważalny problem i że to nie oni blokują te porty, więc to w ogóle nie ma znaczenia, problemy były wcześniej i to nie my, tylko Ukraińcy zaminowali morze i teraz nie mogą pływać. I w ogóle co za dziwaczni ludzie z tych Ukraińców, prawda? Zupełnie bez powodu tak sobie powrzucali miny do wody, no to jakoś tak, nie wiem, no dla rozrywki. No święto kozackiego minowania Morza Czarnego wydarzyło się w lutym, prawda? I oni rytualnie wrzucili miny do wody. Zupełnie Władimir Putin nie rozumie, dlaczego oni to zrobili. Oczywiście jeszcze Wierchowny i Glawnakomandujusi, czyli najwyższy głównodowodzący Federacji Rosyjskiej, miał stwierdzić, że rosyjskie uzbrojenie niszczy Ukraińców i zachodnie uzbrojenie jak chce. On tam mówił o łupaniu orzeszków. Groził też, że Rosja może atakować takie cele, których wcześniej nie atakowała. Ja tutaj w zeszłym przeglądzie opowiadałem Państwu, że to Dmitrij Miedwiediew lubi grozić Ukrainie atakami na centra podejmowania decyzji, zupełnie tak jakby Ukraina nie była od ponad 100 dni atakowana codziennie we wszelkie możliwe sposoby, jakby jeszcze tego typu groźby mogły cokolwiek zmienić. No i Władimir Putin ocenił także, że dostawy zachodniego uzbrojenia dla Ukrainy mają na celu ten konflikt przeciągnąć. A to nie zostało powiedziane wprost, ale tutaj ja bym to tak interpretował, że no on by chciał zakończyć to szybko, prawda, i dla wszystkich byłoby lepiej, jakby on sobie po prostu tę Ukrainę wziął, bo byłoby mniej ofiar, prawda, i po co ta ofiara się tak wyrywa i ten portfel tak próbuje chronić i po co im ten ktoś gaz podaje, po co ktoś na policję dzwoni, przecież no raz by dał po twarzy, zabrał portfel, uciekł i by nie było problemu, a tak to ta ofiara się po prostu jakoś tak szamocze i przez to może dostać mocniej i no to jest ewidentnie wina tej ofiary, prawda, no kogo innego. Dobrze, wróćmy sobie do tej Komsomolskiej Prawdy jeszcze. Takiego jeszcze nie było. WFU wystrzeliło w centrum Doniecka 40 rakiet z gradów. Normalnie się pisze WSU i chodzi o Wojskowe Siły Zbrojne Ukrainy, natomiast tutaj pada trochę inny skrót.
Ja się tylko domyślam, bo nie udało mi się tego do końca ustalić, że zamiast wojskowe siły Ukrainy, to oni tutaj zrobili taką modyfikację i mówią o wojennych faszystach, czy wojskowych faszystach Ukrainy. Faktycznie tam słowo faszyści pada w tym materiale. Tutaj warto powiedzieć, że oczywiście materiał jest o tym, jak Ukraina strzela do cywilów w Doniecku. Strona ukraińska tutaj ustami mediów twierdzi, że bezpośrednio przed tym atakiem telegramowe kanały strony rosyjskiej donosiły o tym, że słychać salwy z gradów z terenów zajętych przez Federację Rosyjską, więc tutaj pada taka sugestia, że to był atak rosyjski na okupowane przez Rosję cele. Czemu miałoby to służyć? Czy to byłaby prowokacja, czy pomyłka, czy faktycznie Ukraina celowo lub przypadkiem ostrzelała miasto, które uznaje za swoje? Trudno jednoznacznie stwierdzić. Faktycznie materiał został tam fotograficzny utrwalony z tych ataków. Natomiast co dokładnie się wydarzyło, to trudno jednoznacznie stwierdzić. Myślę, że po wojnie to będzie ustalane. Czy dostajecie minimalną emeryturę? Jak Mariupol jest wbudowywany w jedyną Rosję? Z Moskwy do DNR zaczęli przybywać funkcjonariusze partyjni. Faktycznie tutaj pojawiły się takie doniesienia i z ciekawą interpretacją rosyjskich komentatorów. Otóż członkowie partii Jedinaja Rosja mają przybywać na tereny okupowane w dużej mierze według tych komentatorów, dlatego, ponieważ nie ma jednoznacznie ustalonego planu działania. Oni wiedzą, że nadciągają poważne zmiany, próbują zdobyć punkty u swojego kierownictwa. Nie do końca wiedzą, jak to robić, więc na przykład wyruszają właśnie na te okupowane tereny się pokazać, jakimi byli wiernymi putinowcami. Tu jest kolejna ciekawy fragment, co czyta dyrektor FSB Aleksander Bortnikow. Faktycznie tutaj mamy tego pana, Aleksander Bortnikow, po lewej Ramzan Kadyrow, taki ucieszony, w tle gigantyczny globus, potężny globus. Faktycznie, no trzeba przyznać, że jeśli rozmiarami globusów ocenialibyśmy wpływy rosyjskich urzędników, to pan Bortnikow miałby wyjątkowo duże wpływy, ale artykuł, krótka notka w zasadzie jest o tych książkach tutaj z boku, takie duże albumy wydane przez Komsomolską Prawdę, WCK, Tutaj Feliks Dzierżyński, nasz rodak, główne dokumenty. WCK to, przypominam, była taka instytucja, która stała się poprzedniczką KGB, wcześniej NKWD, później FSB, no służby specjalne Związku Radzieckiego, te pierwsze. Stalin, główne dokumenty, no takie albumy historyczne trzyma szef FSB na biurku. Komsomolska Prawda się chwali, bo to oni je napisali i wydali. Czyli my, czytając Komsomolską Prawdę, czytamy mniej więcej to samo, co pan Bortnikow. Nie wiem, czy czujecie dumę z tego powodu, ja nie bardzo. Tutaj mamy co dalej. Ukraina ostrzelała wieś Tiotkino w okręgu kurskim. Deputat Europarlamentu Mariani, podejrzewam, że Włoch, wyjaśnił antyrosyjską pozycję Parlamentu Europejskiego wpływem krajów wschodniej Europy, czyli rozumiem, czyli Parlament Europejski nie lubi Rosji przez kraje takie jak Polska czy kraje bałtyckie. No to dobrze by było, żebyśmy naprawdę mieli taki wpływ na Parlament Europejski. Te kraje, które historycznie znajdowały się pod różnymi formami okupacji rosyjskiej, faktycznie posiadają pewien zasób wiedzy dotyczący tego, jak tego typu okupacja może przebiegać. Faktycznie możemy podpowiedzieć sąsiadom na zachodzie, dlaczego możemy tego nie chcieć, choć na przykład taka Francja może sobie przecież przypomnieć początek XIX wieku, choć oczywiście to były trochę inne czasy, tam Rosjanie w Paryżu zostali trochę krócej niż zazwyczaj zostawali w Warszawie. Przejdźmy jednak do mapy i zanim tutaj zaczniemy mówić o tym, co się wydarzyło, to od razu Państwa przeproszę. Ostatnio pokazałem zdjęcia pokazujące rzekomo ataki Bajraktarów na terenie Ukrainy. To, jak sprytnie i słusznie zauważyli komentujący, nie były niemal na pewno nagrania z Ukrainy, tylko z wojny w Górskim Karabachu, więc wciąż tych Bajraktarów dawno nie ma, natomiast pojawia się tutaj nowe możliwe wyjaśnienie, które Tom Cooper napisał w jednym ze swoich raportów. On nie pisał, że bezpośrednio chodzi o Bajraktary, niemniej jednak stwierdził, że w okolicach Donbasu Rosjanie bardzo zintensyfikowali wojnę elektroniczną, sprowadzili dużo środków walki elektronicznej i zagłuszają wszelkie sygnały elektroniczne, w tym oczywiście te potrzebne do kierowania dronami.
Oleksij Arestowicz twierdzi, że w okolicach Charkowa trwają walki pozycyjne. Niewiele się tam według niego dzieje, niewielkie manewry. Z kolei Tom Cooper mówi, że w ostatnich dniach miało miejsce natarcie rosyjskie, które zostało odbite i po którym nastąpiło niewielkie kontrnatarcie ukraińskie. To, co mówi Arestowicz o niewielkich taktycznych ruchach, może pokrywać się z tym, co mówi Tom Cooper faktycznie. Tutaj mamy informację bezpośrednio od Institute for the Study of War, czyli autorów tej mapy, którzy piszą, że 5 czerwca Ukraińcy mieli przejąć kontrolę nad miejscowością Suchy Stawok. Niewielka miejscowość w kierunku z Dawydow Brid na Nową Kachowkę. To jest to kontrnatarcie, które w teorii może doprowadzić kiedyś do uwolnienia Chersonia. Natomiast no, widzimy, że ono już od wielu dni tutaj trwa, a postępy terytorialne są wciąż skromne. Z całą pewnością to zajmuje stronę rosyjską w jakiś sposób, przekierowuje jej uwagę i siły na południe, nie pozwalając się w całości skupić na Donbasie, więc to na pewno ma jakiś strategiczny sens. Pytanie oczywiście brzmi o to, jakie która strona ponosi straty, ale tego nie możemy być pewni. Jeśli chodzi o kierunek tak zwany główny, czyli Donbas, to tutaj w Siewierodoniecku miało dojść w ostatnich dniach do ukraińskiego kontrnatarcia. Ostatnio mówiłem Państwu o tym, że 80% Siewierodoniecka ma być kontrolowane przez siły rosyjskie i że wszystko wskazuje na to, że Ukraina się wycofuje do Lisiczańska. Tymczasem zostaliśmy, przynajmniej ja zostałem zaskoczony, Ukraińcy zaczęli kontratakować i tutaj według różnych ocen kontrola nad miastem to ma być 50 na 50% albo 70% dla Rosjan, 30% dla Ukraińców. Tak czy inaczej trwają tam walki miejskie. Wygląda na to, że ten odwrót, który był raportowany, mógł być manewrem polegającym na wciągnięciu sił rosyjskich do miasta, żeby doprowadzić bezpośrednio do tych walk miejskich, które z całą pewnością dla obu stron skończą się poważnymi stratami. Mowa jest o tym, że w tym kontrnatarciu biorą udział zagraniczni żołnierze, Brytyjczycy, Gruzini i także po stronie rosyjskiej kadyrowcy. Mowa jest o dużych stratach wśród nich u Toma Coopera, niemniej jednak to są zawsze ciężkie do potwierdzenia informacje. Jest prosta zasada, im bardziej informacja szczegółowa, tym bardziej w nią wątpimy, bo jest ją trudniej potwierdzić. Tutaj mamy także Okolice Popasnej. Tu miało dojść do śmierci kolejnego rosyjskiego generała. Znowu im bardziej szczegółowe informacje, tym bardziej wątpimy. Niemniej jednak rosyjskie kanały telegramowe, takie wiernopoddańcze, miały się już z generałem żegnać, więc może tak być, że faktycznie pojawił się pewien problem z jego życiem. Ta trasa, po której Ukraińcy dostarczają zapasy do Siewierodoniecka, dalej jest zagrożona przez rosyjską artylerię, ale dalej przejezdna, więc dalej nie udało jej się zająć. Tutaj Oleksij Arestowicz mówił także o tym, że Rosjanie intensywnie atakują linię frontu lotnictwem, co według niego ma świadczyć o tym, że nie są w stanie dokonać postępów tradycyjnymi lądowymi siłami. Jeśli to jest trafna ocena, to dobrze, niemniej jednak jak zawsze możemy trochę w tego typu oceny wątpić. Tutaj mamy także Izium i Liman. Tutaj miało dojść do prób ataków Rosjan na południe. Mieli się na tych terenach zaktywizować. Widzimy tutaj też zielone kółka w okolicach Charkowa, niemniej jednak według tych wcześniej podanych przeze mnie informacji tam się dzieje dość w gruncie rzeczy niewiele. Trwa także między innymi ostrzał i próby ofensywy w kierunku na miasteczko Swiatogorsk. Tutaj doszło do przykrych wydarzeń dla wszystkich fanów architektury i prawosławia. Taka ładna drewniana świątynia spłonęła. Są już zdjęcia, filmy pokazujące, że niewiele z niej zostało. Ławra Swiatogorska to taki większy obiekt kultu. Tu oczywiście się przesunę, żeby Państwo zobaczyli. Przepraszam, nie to się miało przesunąć, ja się miałem przesunąć. Taki ładny obiekt kultu nad rzeką w lesie no, został już częściowo zniszczony. Niektórzy złośliwie komentują, że obrońcy prawosławia tego dokonali. Faktycznie Rosja często pozycjonuje się w taki sposób jako obrońcy wiary prawosławnej. Tym razem zdecydowanie ta obrona im nie wyszła. Doszło w ostatnich dniach także do ataków rakietowych. Oleksij Arestowicz mówi, że dokonali tego Rosjanie uzbrojeniem o mniejszym zasięgu, rakietami o zasięgu do 300 km, startującymi wystrzeliwanymi przez lotnictwo, co ma według niego dowodzić, że Rosjanom kończą się rakiety dalszego zasięgu.
Tu oczywiście trzeba powiedzieć, że tak, z całą pewnością im się kończą, natomiast one już im się od 3 miesięcy kończą i jeszcze nie widzimy tego momentu, kiedy faktycznie ich zabraknie. To, co było dość wyjątkowe w tej sytuacji, to to, że jednym z celów był Kijów. Od dawna Kijów nie był w ten sposób bombardowany. Tam został uszkodzony poważnie zakład remontu wagonów kolejowych. Strona rosyjska twierdzi, że na jego terenie przebywało uzbrojenie zachodnie przysłane na Ukrainę. Zdjęcia, wideo tego nie potwierdzają, choć oczywiście zdjęcia i wideo były przygotowane przez stronę ukraińską, więc nawet gdyby tam tego typu uzbrojenie było, to oni by tego nie pokazali z wiadomych przyczyn, żeby chociażby nie pokazywać, ile i czego zostało zniszczone, ile i co mają i gdzie to mają, więc jedna strona twierdzi tak, druga strona twierdzi tak. Na pewno tego typu ataki, jeśli byśmy popatrzyli na to chłodno, na zakłady związane z transportem kolejowym, mają sens w taki sposób, że transport kolejowy jest kluczowy dla wysiłku wojennego, zarówno dla transportu nowego uzbrojenia, w tym tego zachodniego, jak i po prostu dla transportu zaopatrzenia, amunicji, jedzenia, bandaży i całej reszty. Przejdźmy w tej chwili do stałej rubryki Pożary w Rosji. W Komsomolsku nad Amurem zatrzymano podpalacza, który podpalił biuro Rosgwardii. Przypominam, Rosgwardia to są te wojska tak zwane wewnętrzne, te, którymi kieruje dyrektor generał Zolotow, znany w Polsce jako generał Denaturow. To nie było poważne podpalenie, człowiek w zasadzie, ten podpalacz podpalił wejście do budynku, no niemniej jednak jest to jakiś wyraz woli tego człowieka, tego podpalacza. Jeśli zastanawiacie się Państwo, co Rosjanie myślą o swoim państwie, o swojej wojnie, to nie możemy odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie. Każdy myśli trochę co innego. Ten człowiek na przykład myśli, hej, fajnie byłoby spalić budynek, w którym mundurowi pracują nad biciem protestujących i zabijaniem Ukraińców. Miła myśl. Tutaj mamy jeszcze o pożarze w kopalni w Norylsku. Tu nie ma do tego zdjęć ani wideo. Przypominam jeszcze także, niedawno płonęło centrum biznesowe w Moskwie, spore, a trudno jednak stwierdzić, czy te pożary w kopalni i w centrum biznesowym mają jakiś związek bezpośredni z samą wojną.
Tutaj przejdźmy sobie z kolei do szybkich newsów. Tu mamy komentarz pana Podoljaka z biura prezydenta Ukrainy. Często pokazują media te stałe oceny strat Federacji Rosyjskiej publikowane przez Sztab Generalny i Ministerstwo Obrony Ukrainy. Tam jest mowa o 30 tysiącach wyeliminowanych z walki rosyjskich żołnierzach. Zazwyczaj przyjmuje się, że to są żołnierze ranni, wzięci do niewoli i zabici. Natomiast tutaj wydaje się, że właśnie pan Podoljak, doradca w biurze prezydenta Ukrainy, podważa taką interpretację tych liczb, ponieważ on mówi, że łączne straty rosyjskiej armii i prywatnych firm wojskowych, takich jak ta CWK Wagnera na przykład, włączając w to straty tak zwane sanitarne, czyli także rannych, to około 80 tysięcy żołnierzy rannych, zabitych, wziętych do niewoli. Potężna ocena. Tu myślę, że wielu z nas będzie kręciło głową i zastanawiało się, czy to jest możliwe. To jest no już powoli blisko połowy tych wyjściowych sił, które Rosja zgromadziła wokół Ukrainy tuż przed konfliktem. Wydaje się, że przy tak ogromnych stratach ta wojna mogłaby się już skończyć i natarcia jakiekolwiek ze strony rosyjskiej mogłyby być niemożliwe. Natomiast trudno nam powiedzieć jednoznacznie, jak wyglądały uzupełnienia sił rosyjskich przez te 3 miesiące. Jest to istotne w tym względzie, że warto Państwa poinformować o tym, że padły takie słowa, natomiast z całą pewnością nie biorę odpowiedzialności za to, za ocenę ich wiarygodności. Tutaj mamy, tak jak mówiłem, spaloną świątynię, tą, którą Państwu pokazywałem, drewnianą. Nic tu zupełnie nie zostało. Tutaj mamy ciekawostkę, jak się żyje na Krymie. Krym to jest to miejsce, które od Ukrainy przeszło w ręce Rosji już ponad 8 lat temu. A to jest Symferopol, stolica, to jest kosz na śmieci. Tam w tym koszu na śmieci to jest kapusta, to są mieszkańcy Krymu. Nie wiem, czy jest sens to komentować.
Tutaj mamy o tym, że rząd Hiszpanii planuje wzmocnić swoje wsparcie bezpośrednio wojskowe dla Ukrainy i przekazać jej leopardy i rakiety przeciwlotnicze. Tu oczywiście zaczyna pojawiać się pytanie, bo oczywiście dostawy uzbrojenia są potrzebne, natomiast Ukraina niedługo stanie się rekordzistką, jeśli chodzi o liczbę modeli uzbrojenia na stanie. To oczywiście komplikuje logistykę, to utrudnia dostawy części, amunicji, szkolenie i tak dalej. No z drugiej strony lepiej mieć 200 czołgów i utrudnioną logistykę, niż nie mieć 200 czołgów. Powiedzmy 200, na pewno Hiszpania nie da im 200 leopardów, ale tak czy inaczej tego typu sprzęt ciężki będzie poważnym wzmocnieniem dla tego kraju. Grecja z kolei, tutaj mamy kolejną informację, przekazać ma siły też niemałe, natomiast inne, bardziej takie postradzieckie, 122 transportery BMP-1 z amunicją, 15 tysięcy pocisków rakietowych 73 mm, 2100 pocisków rakietowych 122 mm, 20 tysięcy automatycznych karabinków maszynowych AK-47, ponad 3 miliony naboi do tych karabinków, 60 wyrzutni Stinger, 17 tysięcy pocisków rakietowych 155 mm. Tu jest napisane bezpośrednio pocisków dla systemów rakietowych tych wieloprowadnicowych i jeszcze ponad 1000 przeciwpancernych rakiet RPG-18. Dziękujemy, Grecja. I tu na koniec w naszej stałej kategorii, co się <clears throat> w Rosji, tutaj mamy masło w takich pudełkach antywłamaniowych, antykradzieżowych. To jest raczej, tutaj trzeba popatrzeć na to sobie, raczej masło takiej lepszej klasy, może po prostu prawdziwe masło. Patrzymy, patrzymy, patrzymy. Tutaj na przykład poniżej mamy takie podobne kostki, też jest napisane masło, ale bez tych pudełek. Tutaj znowu w pudełkach, tu w pudełkach. Nie każdy rodzaj masła jest, widzimy, opakowany w taki sposób, co może nas przekonać, że to nie dotyczy wszystkich rodzajów tego masła. Natomiast jeśli sobie spojrzymy na te ceny, a to tutaj mamy 179 rubli, tutaj mamy 300 rubli, tu 199, jakaś promocja, tu widzimy 180 gram, czyli to nie jest jakieś duże opakowanie masła, tak? 180 gram za 200 rubli. Jakbyśmy sobie popatrzyli, ja tu mam przygotowane 200 rubli według tego oficjalnego, takiego nie w pełni wiarygodnego przelicznika, to jest 14 zł.
I oczywiście ten przelicznik nie jest najważniejszy. Najważniejsze jest to, że po prostu Rosjanie nie zarabiają więcej niż przed wojną. Dla emeryta, który zarabia, dostaje emerytury 12 tysięcy rubli, a takie 200 rubli to spory wydatek. Dla kogoś, kto zarabia 20, 30, 40 tysięcy rubli, to też wciąż niemało. A jeśli porównamy do cen w Polsce, które także są potężne, no to tutaj są jeszcze wyższe. I jeszcze ostatnio Państwu mówiłem, że wojna i okupacja wojną i okupacją, a lato latem. I tu faktycznie jest wideo z Bierdiańska. Jak to wyglądało? Tam była mowa o eksplozjach w porcie. Widzicie Państwo, tu na plaży się dzieją rzeczy jak zwykle na plaży, tak? Panowie niedoszli partyzanci zajmują się ulubioną rozrywką na brzegu morza, a tam w tle coś sobie wybucha. Przypominam, według jednej wersji to właśnie partyzanci, według innej wersji to działania rosyjskich saperów, którzy rozminowują. Przy czym, prawdę mówiąc, jak widzimy to nagranie, to sobie popatrzmy, kto normalny dokonuje tego typu eksplozji, ładunków, kontrolowanej eksplozji w ramach rozminowywania tutaj w samym porcie, w pobliżu tej portowej infrastruktury. Można by to gdzieś wywieźć, choćby ze 100-200 metrów na morze i wysadzić w bezpieczniejszy sposób. No ale kim ja jestem, żeby to oceniać? Na pewno nie saperem, filologiem. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę i oczywiście będziemy się widzieli niedługo.